Pytanie do Andrzeja. Czy walisz gruchę przy Stefanie? Nie no, tak trochę wstyd byłoby, ale jak...
Wstyd ci to jest na wizji, a nie.
Wstyd to w ogóle mieć takiego sąsiada, jakim ty jesteś. Ale to tak pomijając już ten fakt, to raz mi się zdarzyło, jak Stefan się nawalił, ja wcześniej wstałem i zobaczyłem zdjęcie jego mamy, to no miałem ciśnienie i musiałem. Taką...
Ja nawet o tym nie wiedziałem.
No bo byłeś pijany.
Pytanie do Stefana, czyli do kogo?
No do ciebie, debilu.
Aha. Jak tam twoja chłopak?
<laughs> Jak tam twoja chłopak?
Co?
Jakim zaimkiem do niego mówisz? Łom?
To ty masz przecież dwóch ojców.
<laughs> Ale oni nie używają głupich zaimków, a ty masz chłopaka.
Ja nie wiedzieć, kto to skomponować w taki sposób, więc nie odpowiedzieć na to. Bo język polska być trudna, a ja z Czechosłowacja.
A czechosłowacka być łatwo. X ty... Nieważne, następne.
XD.
Jaką przygodę najbardziej wspominacie i dlaczego? Oj panie, tych przygód chyba było tak wiele.
Ja tylko tak, pierwsze co mi się przypomniało, to pamiętam jak kopaliśmy basen i w końcu zacząłem ciebie zakopywać. Ha, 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 ha.
Ale to było śmieszne. Ja pamiętam, jak udawałem Toma Cruise'a z Mission Impossible i ty żeś zobaczył w tym właśnie momencie jakąś fajną babę na rowerze i bomba atomowa wybuchła. I tak o mnie dbasz i o moje zdrowie, śmieciu.
Pytanie do Stefana. Czemu czasami kradniesz auta Andrzeja? Ja wcale mu ich nie kradnę, tylko po prostu pożyczam.
No.
No i to cała filozofia.
Cała filozofia. Po pijaku żeś mi ukradł Ferrari, strzaskałeś się, a potem musiałem cię zabić.
A to nie ja. Nie pamiętam.
No ale jako, że...
Co złego to nie ty.
Ale jako, że to było sfingowane, a mamy wiele multiversów, więc no.
Dobra.
To była taka historia. Pytanie do was obu. Ile lat ma Czarek? Na tyle, na ile wygląda. Ale pytanie też psich?
No właśnie, kobiet nie pyta się o wiek.
Ale Czarek to nie kobieta, ty debilu. Czy macie już pomysł na kolejny odcinek Kiełbasoplayu?
Czego?
To chyba nie do nas to pytanie, ale tak, zawsze mamy fajne pomysły i po pijoku na przykład Stefanowi zawsze wiele głupich rzeczy przychodzi. A, pytał o patostreamy.
No tak, coś takiego czasami robimy, no.
No, tylko że w 50% cię nie ma, bo śpisz o żarty jak ochlej morda jakaś.
No. Ale ważne, że teraz jestem i... No i to jest najważniejsze, że jestem, no.
Ta? No to chuchni.
Fuj! Chyba z 5 promili masz.
Ile maksymalnie promili miałeś? Tak dużo, że nie było w stanie tego policzyć urządzenie do... Andrzej, z tym telefonem, bo ci jebnę.
Przepraszam, zapomniałem wyciszyć.
Urządzenie do pomiaru ilości alkoholu we krwi nie było w stanie pokazać nic na tym swoim wyświetlaczu. Po prostu się rozładowało.
Tak, tylko że Stefan jest tak głupi i nikt mu nie powiedział, że jak se ściągnie aplikację na swój telefon, że jak będzie chuchał do mikrofonu, to że ta aplikacja kłamie i wyświetla randomowe <laughs> liczby. Do Andrzeja, jaki był najlepszy film, jaki obejrzałeś oprócz pornoli? Czyli taśmę moich ojców muszę wykluczyć w takim wypadku. I wciąż mi jej nie oddajesz, ty złodzieju jeden. Jeszcze do sklepu ją kiedyś wpierdzieliłeś do oferty. Mój ulubiony film?
Ja tam mam tantiemy na Pornhubie.
Chyba tandemy, jak cię zapina dwóch murzynów w dupę. O! Mój ulubiony film?
W ogóle to wrzuciłem tą taśmę na...
Szeregowiec Andrzej. Też był fajny.
W ogóle to wrzuciłem tą taśmę twoich ojców na kanał Kieubasa2 i zablokowali konto i wyjęli i tyle było z tego.
To przez ciebie, debilu, zdjęli to. No, gratulacje.
Aha, w ogóle to zapomniałem, miałem nie przeklinać, żeby tam czasami nie wywalili tego filmu, bo restrykcje na YouTubie są coraz to bardziej rygorystyczne i muszę teraz to wszystko ocenzurować.
No to to się wypika po prostu na materiale.
No dobra. Pytanie do obu. Jak wam się podoba życie sąsiedzkie? No normalnie jak brat z siostrą.
Co? To chyba ty w domu miałeś, tylko że bez siostry i to z matką. Fajną miałeś Alabamę polską.
A ty z dwoma tatami. Powiedz lepiej, który tata ma większe cyce. <laughs>
Gówno cię to obchodzi. Se trzeba było zobaczyć na taśmie i zmierzyć, a nie trzymać ręką siura. No jak to? Życie sąsiedzkie...
Myślałem, że dotykasz, no to wiesz, no to masz jakieś pojęcie.
Cicho. Życie sąsiedzkie jest takie, że są codzienne awantury, nie ma dnia bez ostrej rury i tak to można opisać.
No. Jak pies z kotem.
Pytanie do Andrzeja i Stefana. Co zrobiliście ze skarbem, którego znaleźliście w odcinku Wakacje, część druga? No jak to co?
Wszystko było w tym odcinku, proszę sobie zobaczyć.
Instytut Pamięci Narodowej się do nas przysrał, potem jeszcze skarbówka, podatek trzeba było od darowizny.
Mogłeś mi tego nie przypominać.
No i skończyło się na tym, że stać nas było tylko na opłacenie biletów na autostradzie, że do przejazdu na bramkach.
Pytanie do Stefana i Andrzeja. Jeździliście kiedyś na desce klozetowej?
No Stefan jeździł, jak mu się dupa spociła. <laughs> To raz spadł i musiał się wysrać do wanny, żeby mu było wygodniej. <laughs>
Mhm. Tobie jak się dupa spociła i poszedłeś na sanki, to ci dupa przymarzła. <laughs>
A czemu się śmiejesz?
No bo mi się to przypomniało, jak żeś zjeżdżał na gołej dupie na śniegu z górki.
No, <laughs> zostawiłem taki brązowy ślad, a ty potem z językiem żeś leciał.
A wiesz w ogóle, jak zrobić z misia polarnego misia brunatnego? To po prostu idziesz i se kupujesz taki papier toaletowy w misie, nie? <laughs> Idziesz srać, no i po prostu jak se nimi...
Wkładasz sobie, jak się podcierasz, to wychodzi miś grizzly. <laughs>
No, i tym oto sposobem <laughs> miś polarny zamienia się w brunatnego.
No, a tutaj było jeszcze dygresja, znaczy dodatek, znaczy się na snowboardowej. A, nie, my tylko na dupolotach.
Aha, to nie jeździłem nigdy na takiej. Pytanie do Andrzeja i Stefana. Ile wam zostało hajsu z napadu na bank?
Nie, no to wszystko żeśmy już przechlali w sumie. Ty żeś większość wziął. O, czekaj, bo tu ciekawy zbieg okoliczności. To, że mam nadzieję drugie Stefan, a mój ojciec chrzestny nazywa się Andrzej XD. To fajnie masz w domu, oczywiście pozdrawiamy tych naszych imienników, a z hajsu na bank, no to tak, podzieliliśmy się po pół. Na szczęście Stefan nie umie liczyć, więc dostał, no i mu zostało pół litra, a ja resztę zamroziłem w oszczędnościach.
No i zostało mi pół litra.
Pytanie do sąsiadów. Jeśli w tym świecie istniejecie tylko wy, to kto kupuje w waszych sklepach? No wy!
W jakich sklepach?
No przecież sprzedawaliśmy kiedyś. Będzie kolejna edycja kiedyś.
A nie wiem, bo ja jestem pijany i nie pamiętam.
Może już nie chuchaj, bo zaraz rozpuści się mikrofon. No, sytuacja wygląda tak, że my istniejemy w tym świecie, a w naszych sklepach wy kupujecie. I to jest właśnie multiversum. To jest taka linia, w której jest jeden czas, ale istnieje wiele linii tych czasowych, światów. Nieważne.
Hej, oglądaliście film o nazwie Matrix?
Ja myślałem, że w Matrixie to my żyjemy.
To cię robili, ha ha ha.
Bardzo śmieszne.
Bardzo, to było śmieszne.
Jeśli nie, to gorąco polecam. A, i załóżcie Patronite.
No przecież mamy.
No właśnie i dlatego z tej okazji żeśmy go założyli i tutaj na ekranie wyświetlimy wam Patronite. Więc jeżeli będziecie chcieli nas wspierać, to macie dwie drogi wyboru. Albo zakładacie Patronite'a, albo
Dostaniecie wtedy też dostęp do Kiełbasy Premium, gdzie są wszystkie nasze odcinki, tych, których nie ma na YouTubie.
bez cenzury. To jest najważniejsze, że wszystko jest bez cenzury. Wiecie, jaki jest YouTube, oczywiście lubią wszystko cenzurować. A jeśli nie, to polecamy wam wspieranie kanału, które możecie po prostu zobaczyć sobie po wyłączeniu tego filmu i wejść. Albo kliknąć w przycisk wesprzyj.
Dobra, przestań pieprzyć.
A, czyli już wszystkie pytania.
No właśnie.
No to macie odpowiedzi na te pytania i...
No to zadawajcie nowe pytania, żebyśmy mogli odpowiadać jeszcze na inne pytania i w ogóle to jestem dzisiaj w bardzo dobrym nastroju. Mam nadzieję, że wy też jesteście w dobrym nastroju i że ty też jesteś w dobrym nastroju. I w ogóle to chce mi się srać, idę się wysrać. A jak ty chcesz iść razem ze mną, to chodź, to nasram ci na klatę.
Wiesz co? Już mi powiedziałeś, jak ty te swoje misie robisz, to może idź się, misiu kolorowy, tam pobaw.
No właśnie, nie mam teraz takiego papieru toaletowego, ale chętnie nasram ci na mordę.
I tym czekoladowym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękujemy za uwagę.
A wiesz, skąd powstaje Nutella?
Gówno mnie obchodzi. Do widzenia!
Do widzenia.